Hej, ja witam w kolejnym filmie na moim kanale i dzisiaj będziemy otwierać sobie jedną z dwóch paczek, które do mnie przyszły. W sensie jedna jest jeszcze w drodze, ale jedna już przyszła, więc sobie dzisiaj ją otworzymy. To będą, te dwie paczki to są shorthairy, więc fajnie, bo ja kocham shorthairy. E, ogólnie jeszcze pojawi się jeden unboxing e, figurki niepop na shortsach, tak więc zapraszam, jeśli ktoś jest zainteresowany. A ja przejdę sobie do e, tej paczuszki. Ze dwóch stron jest etykieta, bo to jest paczka z zagranicy. Okay. Mamy tutaj e, taki pokuneczek i w środku już nic nie ma. E, <laughs> ale strasznie ciężko się to wyjmowało. Ale dobra. Okej. Można już zobaczyć, co to jest. Ile tu jest rzeczy! E, dobra, zacznijmy sobie może od tych gratisów. E, mamy tutaj takiego pieska. <laughs> Nie wiem, jak on się nazywa. E, ale fajnie, że dostałam jakąś figurkę w gratisie. E, mamy tutaj jeszcze te dodatki. Mm, widzę, że są tutaj takie okulary mm, z takimi kwiatuszkami na bokach. Takie piciu, taka ryba i takie coś, nie wiem za bardzo co to <laughs> jest, ale to jest jakaś dziura. Czy to jest na łapkę do shorthaira? Zaraz sobie to zobaczę, bo właśnie tą figurką, która mi przyszła, jest ten <laughs> śliczny shorthair, yy, którego ja szukałam. On był moim numerem dwa na wishliście. Yy, I właśnie następny unboxing będzie z figurką, która była numerem jeden i cieszę się. No ale skupmy się na razie na tym, co mamy tu. Jest to shorthair o numerze trzysta trzydzieści dziewięć i tak się on prezentuje. Nie jest w jakimś y, najlepszym stanie, ma tutaj jakieś zadrapania na główce, tutaj z tyłu, ale nie jest też najgorzej i ja go kupiłam za stówkę, więc myślę, że się opłacało. Patrząc na to, że widziałam dzisiaj, że sprzedał się na Vinted za sto osiemdziesiąt złotych, to myślę, że stówka to jest <laughs> dobra cena. Nie ma helikoptera, Cieszę się, że go mam, bo nie mam, nie mam żadnego czarnego shorthaira. A teraz mam biały i czarny. Mega słodkie. E, ale ja chciałam sobie zobaczyć e, tą... to coś. <laughs> Nie mogę, jak to wygląda. Nie wiem, czy to jest na nią, bo trochę jest duże. Do jakiegoś y, short filmu albo do serialu, jak ktoś sobie coś złamie. No fajne. Tylko <laughs> trochę dziwne takie. No, a więc tak prezentują się dzisiejsze zdobycze. Tak się cieszę z tego shorthaira. Jest taki słodki. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do czekania na następny filmik, bo nie mogę się doczekać, aż mi przyjdzie ta figurka i jak nagram jej unboxing. I zapraszam również na shortsy. E, no. A więc dziękuję za oglądanie i pa! Widzimy się w następnym filmie.